Roxana? Spałaś kiedyś w domku na drzewie?
Chciałabym.
Chciałabyś? Zapraszam. Uwaga.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ponieważ jest 16 czerwiec, godzina 22:40. My właśnie dojechaliśmy na nasz nocleg.
Tym razem śpimy na drzewie. Miejscówkę polecił nam Marcinek.
Choć jeszcze sam w niej nie był.
My jesteśmy szybsi. Jesteśmy w miejscowości Wróble, 10 km od cywilizacji. Jest tu, słuchajcie, tak cicho, że pewnie dźwięk będzie najlepszy ze wszystkich odcinków na naszym najlepszym kanale.
Wcale.
No to oglądajcie i łapcie teraz tę chwilę, bo
Jest magicznie.
jest magicznie dzisiaj.
Dzień dobry. Witamy się Was po przespanej nocy na drzewie. Wyspaliśmy się, a zaraz idziemy na śniadanko. Zjemy śniadanko i pokażemy Wam wszystko, jak to tutaj wygląda. Całą noc spędziliśmy na domku na drzewie, w ośrodku, który się nazywa Modry Ganek. Ten domek na drzewie jest przeznaczony, z tego co tak jak my tu jesteśmy, raczej dla dwóch dorosłych osób. Mała łazieneczka, mały aneks kuchenny, gdzie można sobie przygotować kawkę, herbatkę. My mieliśmy wykupioną noc tutaj jedną ze śniadaniem. Śniadanie rewelacyjne z produktów, które oni tutaj sami wyhodowali. Bułeczki świeżo zrobione. Tak więc śniadania są bezmięsne, same warzywka, hummus, placuszki pyszne, takie owsiano, coś tam z dżemikiem. Dla każdego coś dobrego się znajdzie. Jeden dzień można wytrzymać bez szyneczki. Obok znajduje się budynek, w którym można również wynająć noclegi. Nie pokażemy Wam niestety pokoi, jak to tam wygląda w środku, bo są goście. Jeśli chodzi o właścicieli, są rewelacyjni. Poznaliśmy Agnieszkę i Marka, są to ludzie z sercem na dłoni. Mają dwie śliczne córki.
No i psy, koty. Jeśli chodzi o przyjazd z własnym czworonogiem, no to z powodu tego, że tu jest około tyle zwierzyny, niestety nie można.
Wszystkie informacje na temat tego miejsca, obiektu możecie zobaczyć na stronie internetowej. Tu właśnie się link Wam pojawia. Naprawdę jest tu oaza spokoju. No bo tu człowiek obcuje tylko właściwie ze sobą, chyba że się ma żonę. Wtedy po prostu no, trzeba to wytrzymać. W domku jest klimatyzacja, jest wentylator, są moskitiery w oknach, można sobie tu przyciemnić, zasłonić. My oczywiście się nie zasłoniliśmy i troszkę nam rano o 5:30 już przygrzało słońce. My idziemy jeszcze na spacer zaraz po okolicy. Co się dziwisz? Mówię, że idziemy na spacer, to idziemy na spacer. Musimy tutaj jeszcze coś nagrać z okolicy, bo żeby był piękny, ładny odcinek, żebyście tu przyjechali. No i zobaczyli, jak to tu wszystko działa. Rosia, co się stało?
Adoptowałam pieska! Chodź. Stefek, idziemy! Idziemy!
Jak jesteście psiarzami, to tutaj się nie wybierajcie, bo właściciele, jak się dowiedzieli, że idziemy na spacer, mówią, a chcecie, to możecie zabrać sobie Stefanka. No i tak to wygląda właśnie. Roxana, mam do ciebie pytanie. Co jest najpiękniejsze w agroturystyce Modry Ganek?
No jak to co, pieski? <laughs> My się żegnamy już z Modrym Gankiem. Dziękujemy za bardzo miły i cudowny pobyt. Odpoczęliśmy i jedziemy zwiedzać Polskę dalej.